Tu mamy gratkę dla osób, które uwielbiają hatomugi, a do tego jeszcze zmagają się z taką skórą skłonną do wyprysków, do trądziku. To jest mydło lecznicze Yakuyo, czyli DERMO KOSMETYK. Jest to mydło, które jest przeciwtrądzikowe. Ma różne właśnie wyciągi tutaj organiczne z różnych roślin, do tego właśnie ten sławetny hatomugi, do tego jeszcze składnik aktywny redukujący właśnie bakterie i też rozwijanie się trądziku, więc to jest bardzo fajne mydełko. Ja wiem, że dużo ludzi w Europie boi się mydeł, ale japońskie mydło do twarzy to nie jest to, co jakieś zwykłe mydełko fa. I pamiętajcie, że do takich mydeł nie wolno ich używać spieniając na ręce, czy po prostu smarując tym twarz, absolutnie nie. Do tego tylko spieniaczka, tylko pianą można myć buzię, więc pamiętajcie, bo to jest bardzo duży błąd przy stosowaniu tak zwanych przeze mnie mordomyi.